Cześć, witam serdecznie widzowie i zapraszam na kolejny odcinek serii Serwer Spiegola. Dzisiaj mamy bardzo dużo ludzi, co już można zobaczyć tam na trybunach, nawet do nich podlecę, żebyście sobie zobaczyli i żeby także gracze serwerowi mogli siebie zobaczyć na odcinku, bo są tutaj, no, większość graczy obecnie, bo wiadomo, że nie wszystkim piątek wieczór pasował, ale witam Was serdecznie i graczy, i widzów wszystkich. Zobaczcie, jak nas dużo dzisiaj, bo jest event, jest wyścig łódkami po torze lodowym, co Wam właśnie teraz pokażę. Dlatego przełączyłem się też na tryb kreatywny jako admin, żeby wszystko dokładnie Wam pokazać. No i ten tor Tarirarira nam zbudował, zrobił kawał dobrej roboty, bo naprawdę wygląda to świetnie i na pewno będą fajne zawody. Także ja się włączę zaraz na Discord na głosowy, więc będziecie także słyszeć innych graczy. Może być lekki harmider, ale mam nadzieję, że damy radę.
Spiegola nas będzie słychać na odcinku?
Tak, będzie was słychać.
Ale jeszcze DFG, wracaj tam proszę na trybuny, bo jeszcze trzeba będzie zdjęcie, czy później na końcu zrobimy?
A możemy i od razu zrobić, wiecie, bo później to nie wiadomo, czy ktoś nie ucieknie.
No. Zrobimy teraz, bo z doświadczenia wiem, że tak, bo później się rozejdą i wszyscy, a tak to będziesz miał fajne zdjęcie z trybunki, nie? To zrobimy tak. Zrobimy zdjęcie i ja będę po kolei was na czacie wypisywał, kto startuje.
Ok.
I jako pierwszy już jest wydelegowany Tyric albo DFG, który z nich, bo już oni jeździli, więc reszta będzie mogła zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Dobra, czekajcie, robię fotkę.
Dziękuję.
Zrobię fotkę, bo dużo ludzi.
Roxanka, siadaj.
Okej. No dobra, to co, pierwszy startuje, Cyric?
Tylko napiszemy na czacie, żeby potwierdził, że jest gotowy.
No to jedziemy, jazda, gotowy.
Dobra, to jedziemy. Pierwszy oficjalny wyścig.
<laughs>
Oj, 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 oj.
Falstart pierwszy, jest, dawaj, jazda, jedziemy, tak jest. Dobry był pierwszy start. Dobry był pierwszy start. Jedzie, jedzie, jedzie. Jak widać, idzie powoli, ale tu się może przyspieszy. Okej, przelecimy górą, żeby dobrze widzieć. Cyric ugrzązł w piachu na chwilę. Trzeba ten piach, widzę, omijać solidnie, bo... Oj, łódka się zniszczyła, ale jedzie dalej.
Uuu.
Dobra, daje radę. No, ciekawe, jaki będzie czas.
Nie, ja nie mam.
Są przeszkody.
Okej. <laughs> Chyba nie trafił.
O, minął kaktusa.
Dobra. Całkiem nieźle. Końcówka już coraz lepiej. Wprawił się. I jest meta.
Pierwszy oficjalny przejazd turniejowy. Czas mamy 64 plus 64 to jest 128, to będzie 141.
141 ziarenek, tak jest.
Tarirarira, zapisuj na tabliczkach, jakie kto miał czasy.
Czy Natalka jest gotowa?
Tak, a gdzie dać łódkę tylko?
Tutaj masz białą linię przed tym.
Między lód a te płytki.
Mhm. Postaw łódkę tutaj, gdzie masz białą linię.
Tu gdzie ja jestem. O.
Tak? Nie, nie naciskaj W, jak lód opadnie, tylko już bądź gotowa, cały czas na wciśniętym W trzymaj.
Dobra.
Gotowa jesteś?
Tak?
Fajerwerki puściłem specjalnie.
Sprawdzę tylko skrzynkę, dobra. Uruchamiam.
Na start. Jedziemy. I dawaj. Gaz, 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 gaz.
Dawaj, czadu. Powiem wam szczerze, że bardzo dobrze jej idzie jak na pierwszy raz.
Jedzie ładnie. Jedzie ładnie.
Bo przypominam, że Natala jeszcze nie jeździła u nas.
Tak jest, tak jest, tak jest. Prawie. <laughs> Co to było? Niewidzialna ściana.
Nie w tą stronę, nie wracamy, nie wracamy!
Dawaj, spokojnie. Tak jest, brawo. Jest wesoło. O, jak ładnie teraz zakręt poszedł.
O!
Miało być tak
Elegancko.
Jest, dobrze, gratulujemy.
pięknie. Dobra.
Brawo.
Wiecie co? Kurde, kalkulator by mi się przydał.
Ktoś jest chętny? Znowu Miki z Roxaną lecą. Nie nauczą się, żeby siedzieć na trybunach, widzę. Nie nauczą się.
Już, już wracają.
Tepnij ich, tepnij.
Tak, Miki teraz niech leci.
<laughs>
A co jest?
Ale to musiała być tak.
Jaką nagrodę można wygrać?
To teraz jedzie.
Są fajne nagrody.
Nagrody będą lucky boxy, tak? Tak to się nazywa?
Cztery lucky bloki.
Lucky bloki, o, lucky.
Uuu. A sam odpalił się.
No, nie wiem, co on kombinuje. No.
Dobra, pojechał, pojechał, dobra.
O. Brawo dla niego.
<laughs>
Coś tu jest nie halo, dawaj, dawaj Miki w łódkę. Miki coś ma problem z opanowaniem łódki, ale prawie kończy już, prawie kończy.
Oj, oj.
Nie, jeszcze troszkę.
Takie krętactwo
No dobra,
Dawaj.
tutaj.
zostawcie mu go. Zostawcie go już, więc no.
Okej. Okej. Ze dwa razy
Dajcie mu już spokój.
Dobra.
wysiadał i poprawiał łódkę, no ale trudno czasem. Niech próbują.
64 razy 4 plus 50 to mamy 306.
Rzuć mu fajerwerka.
Ojoj, kto tu zabił? Halo?
Ojoj!
Jak to się stało?
Roxana nie.
Strzelił.
<laughs> Miki napisał ogień Roxy, a Terrarira się spalił.
No, strzelił przed.
Ojoj.
No.
Ojej.
Tepasz się do nas?
Ja mam jego głowę.
Jesteś? Okej.
Ogień Roxy, no to dała ogień.
No to da ogień.
Ja nie zwróciłem uwagi, że ona rzuciła ten, strzeliła strzałą z ogniem.
Tak, nie musi. Napiszcie na czacie, że nie musi strzelać, puścimy guzikiem.
Dobra, gdzie ja jestem? Czekajcie chwilę.
<laughs>
2A.
O!
Mały falstart.
Dobra, jestem.
<laughs> No wiecie co?
Ona ćwiczyła.
Ale zrobiła.
Idzie szybko, no właśnie, nie?
No.
Ona driftuje teraz na
Można, o.
To prawda, ćwiczyła
Tutaj były.
Ale dobra technika obrotowa.
konkretnie.
Tak. Ja nic nie ćwiczyłem, jak tu z raz czy dwa na tym torze jechałem, to po prostu <coughs> tyłem i bokiem co najwyżej.
O, zaliczyło jej.
Dobra.
Dobra, to kto następny?
177.
Szymon, chcesz jechać?
Okej.
No dawaj, Szymek jest to albo DFG, jak już są tutaj, no to...
No to dawaj, wskakuj.
Ja na końcu, ja na końcu.
Łódka.
Pozwól mi.
Do przodu, do przodu.
O, tutaj.
Tak, tak, dokładnie.
O tak.
O.
Szymek, gotowy jesteś?
Tak, i cały czas W wciskaj, bo jak się opuści, to żebyś od razu jechał, nie?
Tak.
3, 2, 1, start, dawaj. Jedzie Szymon dołem, nie będę go w tunelu gonił. Poczekamy na górze. Zobaczymy. O, idzie, idzie całkiem nieźle. Tak jest, trochę mu tu fajerwerkami poprzeszkadzałem.
<chuckles> Własnemu synowi.
A żeby było weselej, słuchajcie.
Chodzi po torze.
<laughs>
W rodzinie musi być wesoło.
Napisz.
O, brawo, brawo, elegancko.
Dobrze, Szymek, dawaj.
Idzie dobrze. Zakręty końcowe, dobrze.
O, ładnie idzie.
I jest na mecie.
Uhuhu.
Brawo, brawo. Fajerwerki. Brawo, brawo.
No to mamy chyba rekord.
Rekord?
128 plus 13, 141.
To nie wiem, czy nie remis z Cyricem.
Taki sam czas dokładnie jak Cyric.
Tak jest.
Tak.
Tak.
Cyric i Szymon dwa najszybsze czasy na
O.
To będziemy później rewanż walczyli.
razie, tak jest. No.
Filipo, postaw łódkę, wsiądź i daj mi chwilkę zrobić zdjęcie.
Fotorelacje mamy, widzę.
Dziękuję. Tak, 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 na bieżąco.
<laughs> Super, bardzo dobrze.
Na ogólnym.
Dobra, Filip jest na tym? Filip jest na czacie głosowym?
Jestem.
Jesteś gotowy już?
Jestem.
Ole poszedł.
Dawaj, dawaj, aj, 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 aj.
Nie.
Tutaj ten piasek trochę pokrzyżuje plany.
Ten piasek wbrew pozorom tutaj pomaga, bo nie rozpędzamy się tak mocno.
Pomaga, tak.
Tak?
Okej, już.
Ale trochę za...
128 plus 29.
Aj, aj.
To tutaj jest troszeczkę słabszy, 157. On już jest gotowy, więc go puszczam.
I gaz, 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 ogień idzie. Długo to...
To znaczy my to we dwójkę razem z DFG budowaliśmy.
No.
No to nam tak ze wszystkimi pierdołami typu płot, typu altana, typu wieża, no to prawie 2 tygodnie.
Mhm. Jak ja bym miał coś takiego zbudować, to nie wiem, czy w 2 tygodnie bym się wyrobił. Po pierwsze, nie mam takiego łba, żeby zrobić te wszystkie mechanizmy.
Tata, patrz się do góry.
A po drugie, to naprawdę świetna robota.
Tata, patrz do góry.
Dzięki, ale mówię, to wszystko gdzieś tam zainspirowane filmami w internecie. Mówię, DFG akurat przyszła, bo zobaczyła na mapie, coś tam się dzieje, no to pomogła mi, to DFG zrobiła całą trybunę, całą tą wieżę, tu pomagała mi z wyczyszczeniem terenu, wyrównaniem całego terenu. No, także mówię, no pierwszy tydzień dawaliśmy ostro, bo robiliśmy po kilka godzin, takich ładnych kilka godzin dziennie.
No.
No i później gdzieś tam, gdzie znajdowaliśmy czas, to wchodziliśmy po troszkę. W międzyczasie tam nam przychodzili właśnie Cyrit pomagać, Itil. Nie pamiętam, nie chcę, żeby ktoś tam się obraził, że kogoś pominąłem, ale gdy potrzebowaliśmy tam jakichś materiałów typu wełna czy drewno, cokolwiek, to byli wszyscy chętni i nam pomagali właśnie z budową, z dostarczaniem brakujących materiałów.
Aldanka do fotografa, <laughs> nie do tyłu.
<laughs> To trzeba pisać, nie?
Nie, nie puszczajcie jej jeszcze.
Nie, nie, nie.
Nie w tą stronę, nie w tą stronę.
Poszła.
Dobra.
Ruszyła.
Jest git.
Przez lutę.
Możesz napisać, że dyskwalifikacja. Zresztą wszystkie nasiona praktycznie już się przerzuciły.
Zdjęcie.
Popatrz na DFG jeszcze.
Patrz na DFG.
Pyk. Przez płotki przeszedł ładnie.
Ta, ekspresowo wręcz.
Tak.
A widzisz, ładnie.
Do końca, do końca. Dobra.
Jest meta.
I mamy najlepszy czas, moi drodzy.
Nie wywaliło.
Jaki czas?
Mamy najlepszy czas.
Jej.
Będzie 135.
Jedziemy Itil jazda.
I poszła.
A tu aż przejadę się razem z Itil, chociaż to pewnie będzie na odcinku.
Dajesz, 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 dajesz.
Ściągam zbroję na razie.
Dawaj, dawaj, śledzę cię. Tak jest.
Dawaj, Itil, do przodu!
Jest, jest, są kibice, są kibice.
No czekaj.
I na czacie, i na głosowym widzę, są kibice.
Spamimy.
Szaleństwo, szaleństwo. I pamiętajcie, u Itil kliknąć łapkę w górę na odcinku.
Też.
Oj, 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 małe rondo. Dawaj do przodu. Tak jest. Aj, aj, aj. Dobre.
Itil.
I dawaj prosto w kaktusa. A nie.
O.
Dobrze.
Poszła. Dajesz.
Obrót, obrót, piruet. Jest.
Super.
Mamy kolorowego uczestnika następnego.
Yes.
Pewnie do zdjęcia specjalnie tak ubrany.
Nie, to <clears throat> mój zrobiony skin.
Aha.
Tak, ale ja
O,
Brał farbki plakatowe i rzucał w siebie i tak wyszło ładnie.
poznaję, co jest w skinie.
Nie, to jest herb Realu Madryt.
No to wiem, domyśliłem się, siadaj do łódki.
Haha, mamy kibica, widzę.
O!
<laughs>
Z moim synem młodszym byś się dogadał, Oskarem.
Jest.
Poczekaj, bo jako fan Realu dam ci
O, fajnie.
Ale ze starszym już nie.
najszybszą łódkę.
O!
<laughs>
<laughs> To jest
<laughs>
Skakuj.
faworka. Super, jesteś, dziękuję.
Tak jest, jedziemy. Będzie fotorelacja.
Dobra, jedziesz.
Nawet fotograf dostał jabłka w nagrodę za zdjęcie.
Gotowy?
To jest.
Tylko poczekaj, niech wystartuje.
No niestety,
Gotowy?
Dawaj, dawaj.
że to będzie z telefonu.
Dobra, puszczam.
No nie mam niestety tego.
Dawaj.
Nie mam możliwości. O!
Są. Złote jabłka są pod tobą, blok, wiesz?
A myślałam, że będą diamenty.
Na torze.
Trzymam was chwilę w niepewności. Chwilę w niepewności.
I
Ta, na tak.
147.
O!
Ta. Trzymał chwilę w
Super.
147.
niepewności, a tak naprawdę długo dodaje po prostu i tyle liczył.
No
<laughs>
Jest.
No i dzięki.
Nieprawda, bo mam kalkulator.
Ile mamy?
I pozuję.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 osób już.
Przepraszam.
Najlepszy czas Jacuch 135. Później Spiegol Szymi i Cylis.
Monika, Monika, uuu.
Monika, trzymaj W.
I Finasz.
Nie wiem, czy mnie słyszy.
Ja napiszę.
Mogę coś powiedzieć?
Słuchamy, panowie.
O, i jedzie.
Bo moja mama chciała pójść do
Widzisz?
I poszedł.
szatni.
<laughs> Tylko wyskoczyła bez łódki.
Łódka, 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 łódka.
Dobra, dobry, dobry finish.
Jest. Dobra. Zobaczymy. Może pojedzie, może nie.
Wciskam W, to wciskaj W.
Puść go.
Ogień.
No, o,
Poszedł.
Dobra, dobra.
dobrze, dobrze pojechał, spokojnie.
Poleciał.
Niech jedzie.
Zaczął padać
Śnieg zaczął padać. To Dino trafił warunki.
A jak ładnie.
Tylko żeby śnieg mu na torze nie przeszkodził.
No.
No
to teraz
Właśnie.
jest już właśnie.
prawie jak ten,
Wyłączyć ten śnieg?
Zima, zima, zima.
Bo to hamuje.
Wyłączyć śnieg?
Pada, pada śnieg, ale się zrobiła piękna aura.
Zróbcie pogodę.
Jak się nazywał ten film, w którym ci czterej panowie z Afryki w bobslejach jeździli, ścigali się?
O, nie pamiętam tytułu, ale pamiętam film, no.
Reggae na lodzie? Reggae na lodzie, to tutaj też mamy takie reggae na lodzie mamy.
Reggae na lodzie.
Jest, elegancko.
Bobslejowe.
Jest.
No.
Dobra, pokaż się do zdjęcia.
A, czekaj, czekaj, już idę.
Dobra.
Tak jest.
Na chwilę, poczekaj, ustawię się.
To już będzie.
A my tu do zdjęcia. Ja nawet chyba też sobie zrobię.
Oj, sorry.
A co?
O, szefcie jedzie.
Dobra, uśmiech.
A, mam Batmana w środku, widzę teraz. Okej.
<laughs> Już będzie.
Dobra, poszło.
Dobra.
Już będzie.
Dobra, można jechać.
Jesteś gotowa, tak? Rozumiem.
Tata, patrz na to.
No patrzę.
Dobra.
Zgadnij co to.
Trzymasz W?
Nie wiem.
Trzymasz W. Uwaga, gotowa, start.
Uuu.
Widać, że trenowała.
Ta, albo budowała tory na haki.
Nie, tor, samą trasę to w sumie ja chyba sam budowałem, z tego co pamiętam.
Okej.
Ewentualnie DFG robiła ze mną tunel na pewno.
Ale jedzie. Coś chyba będzie najlepszy czas.
Ale
Oj.
Kaktus żaden niezaliczony.
tu chyba będzie rekord. O ile tutaj się gdzieś nie wykrzaczy.
Slalom moment.
Już jest tutaj!
Jest, brawo.
Ło.
Będzie pięknie.
To był chyba ekspres. Coś mi się wydaje, że to będzie najlepszy czas.
Dobra. Dobra, teraz musimy wykonać matematykę, bo nie wykasowałem skrzyni, więc muszę odjąć.
No wiesz co?
O.
To co ostatni jechał? Dino, tak?
Dino, Dino.
Tak, 196 Madino.
Dino miał 196. 196. Raz, dwa, trzy, cztery. Taki to jest 64 razy 4 to jest tyle. Plus 44 to jest tyle. Minus 196.
Poczekaj, poczekaj.
DFG.
Spiegol, chodź tu chwilę.
No idę.
Chodź tu do tory.
Dobra, bo ja już wiem.
No, łapówkę daję, łapówkę daję. <laughs>
Uuu. To ja zabieram. Co to za korupcja?
Bo ja już wiem. Bo ja już wiem i tu powiem wam szczerze, można to nazwać deklasacją, bo w skrzyni mamy 300 nasion, z czego odejmiemy 196 Dina, to zostaje nam 104.
Co to za korupcja? Tak. Uuu, 104 DFG wynik. No to zdecydowanie złoto. Brawo, brawo, brawo.
No to chyba zna.
Nie.
I poszła.
<laughs>
Poszła? <laughs> Na pieszo nie można, na pieszo nie można. Łapcie, łapcie.
O, a Spiegol nie jedzie? Nie chciałby się przejechać chociaż raz?
Nie, ja drużynowo przejadę.
Jedzie, jedzie.
Nie, bo to przypał.
Tylko wtedy
Jedzie, jedzie.
Przypał.
<laughs> Nie przypał, nie przypał.
prosiłbym o jedno.
To przypał.
Szefuncio, wsiadaj do łódki.
Ja nie trenowałem, nie znam się.
Kurda, próbuj.
I co z tego?
Słuchaj.
Nie myszką, nie ruszaj myszką.
Tak jest.
A właśnie, miałam jeszcze
Tutaj, tutaj, tu.
Jest.
O, jest.
Jest meta czy nie? Wystrzeliło.
Chcesz zdjęcie?
Dobra, teraz Spiegol, prosimy cię do łódki.
Ja jeszcze nie, no nie, nie.
No chodź, chodź, nie bój
Już, już,
To jest
się,
ostatni
A
nic ci
słaby pomysł.
uczestnik.
się nie stanie.
Ale wiecie co, bo ja nie mam W na klawiaturze, nie?
Ostatni uczestnik.
Tak, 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 oczywiście.
Także...
tędy klawiaturę
Spiegol, daj troszeczkę do tyłu.
To tyłem.
możesz mieć tą.
A co to jest za blok złoty?
Do tyłu wejdź.
Dobra, dawaj,
Do tyłu, do
Złoty tłok.
spróbujemy.
tyłu.
To będzie
Spiegol, zdjęcie do foto.
A, bo jeszcze fotka, dobra.
pomnik dla zwycięzcy.
Daj do tyłu i tu do mnie. Cześć. No, o, super, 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 super.
Cześć, siema.
Czekaj, poczekaj, sprawdzę.
Start. No.
Dobra, puste, dobra,
Down,
No właśnie, ziarna,
puszczam.
down, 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 jedzie.
ziarna. Jadę, jadę.
Dawaj!
Przeszkadzać mu.
Ja wam poprzeszkadzam zaraz.
<laughs>
<laughs>
Nie, to żartuję. Nie banuj.
Nie będę. Tylko zburzę wszystkie budynki na działce tylko.
Dawaj szefie, dawaj szefie. Oni przeszkadzają tymi blokami, ale dasz radę.
Sztogi, gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Tylko ja startuję poza konkursem, nie?
Prosiłbym was, albo Szymek, dobra, wrzuć tutaj do beczki te łódki.
Jakby co.
Zapełnij ją łódkami, bo oczywiście poginęły.
Dobra, mamy.
Jest. A nie było źle.
Dobra.
<laughs>
Ej, ładnie.
Ej, to nie jest możliwe.
Nie było
Nie.
Ej, ładnie.
źle.
Co? Najlepszy czas.
Szefuncio.
Ja jestem poza konkursem, także czas napiszcie gdzieś z boku, mnie na podium nie liczymy.
Byłeś 106, przyjacielu, także
Uuu, nieźle.
Uuu, bardzo ładnie.
drugie miejsce zająłbyś w turnieju.
Drugie miejsce, bardzo ładnie.
Dobra, Szkogi jedziesz?
Ale ja się nie liczę.
Dobrze, wypadł na ryby. Uhuhu.
Szkogis jeszcze jedzie.
Poczekaj, poczekaj, zdjęcie, zdjęcie.
Oj, piasek jest mój, idealnie. No, płotki.
Są ciężary, są ciężary.
Każdy kąt mój.
No nie, no to
A bo ten, szkła nie zdjął z głowy i słabo widzi, wiesz?
super. <laughs> O nie, kaktus.
A,
Nie.
Nieumyte, nie?
zaparowane, zaparowane.
Zawarowany.
No właśnie.
Oj, oj, jest dobrze, jest dobrze.
Albo przymarzło. Jeszcze jedna rzecz mi została na tym odcinku, dodatkowa, poza zawodami, bo dzisiaj akurat urodziny obchodzi Łukasz. Łukasz, okej, tak się tutaj zmieści, dobra. Zrobimy na tej skrzynce po prostu mu prezent urodzinowy w takim razie. A ostatnio mieliśmy taką rozmowę a propos neterytowych sztabek, więc wiem, że na pewno mu się to przyda i bardzo spodoba. Zresztą komu by się nie przydało? Każdemu by się przydało, że tak powiem, i spodobało. Więc rozstawimy tutaj w ten sposób prezent urodzinowy. Tutaj na prezenty, dodatki, różne rzeczy na serwerze. No to pozwalam sobie na korzystanie z kreatywnego. Także 100 lat, wszystkiego najlepszego, Łukasz, z okazji urodzin i mam nadzieję, że prezenty się spodobają. I kto był pierwszy?
Cylic ma miejsce numer trzecie, pierwsza jest DFG, na drugim miejscu jest Jacuch.
DFG.
Tak jest, dobra.
Dawaj DFG.
I proszę, ustawcie się do zdjęcia.
Muszę zrobić zdjęcie ładne. I patrzymy wszyscy na mnie, na mnie.
Dobra.
Brawo!
Brawo wy i na mnie patrzymy. Takiej okazji nie przepuszczę. Jeszcze selfie. Już zawody.
Zostawiam tutaj na podłodze od organizatorów prezent. Shulker Boxa jest dla ciebie.
Chodźcie, chodźcie szybko. No, tu
Czekaj.
Dawać, bo fotograf chce fotkę.
blisko, blisko. Uch. I mamy szczęście.
Uuu.
<laughs>
Jej, brawo, gratulacje za świetne występy. Byliście prawie tak dobrzy jak ja, także cieszę się. Inaczej było poukładane.
I tu była potka szczęścia.
A, no tak, dobra. Zabieraj, zabieraj, żeby ten, ciekawe co tutaj będzie wylosowane, ładnie.
Fotka była.
Shulker Boxa też możesz wziąć. Tak, już jest ostatnia jazda, bo już jest późno, dokładnie.
Myślę, że już jest późno, więc drugą turę turnieju możemy zrobić po prostu, że się umówimy na pary i będziemy jechać.
Do przodu, Szymon, się przesuń.
A dobra.
Tak jest. Dawaj.
Szkogi wsiadasz?
Jedziemy, dawaj, Szymon, jedź.
Nie.
Oj, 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 oj. Blokują nas.
Jedziemy.
Blokują nas.
Dawaj, dawaj.
Nie.
Ciskaj gazu, hamulca nie używaj, dawaj.
Nie używam. Jezu.
Gonimy DFG, DFG ma <laughs> włączone wszelkie umiejętności.
Jedziemy, jedziemy. Nieźle nam idzie, dawaj, dawaj.
Tak, cheaty jeszcze powiedz.
Ale korek, czemu tu blokujecie?
Ej, no nie pchaj.
Felki
Trzeba było ich
O,
aluminiowe.
omijać po zewnętrznej.
właśnie te cheaty to, właśnie te.
Dawaj łódkę, gdzie masz łódkę? Dawaj, jedziemy. Trzeba ich omijać, jak tu zablokowali nam drogę, to trzeba ich omijać.
Jadę łódeczką tu, ty, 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 pu.
Git, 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 o, pusta łódka, dawaj, dawaj, omijamy.
Ja... Mi się laguje
No to
Gonimy DFG.
gra.
omijaj go, omijaj.
Nie. To jeszcze jedna runda?
Czekaj, bo...
Malina, jedziemy!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze jedna runda? Dobra, dobra,
Nie!
Dawaj.
druga runda, druga runda.
Spokojnie, bo to...
Dawaj, wyprzedzaj, tak jest, trzech
Runda numer 2.
Malina, jedziemy!
wyprzedziliśmy.
Ale się obijam.
Jest swoje paliwo! Czerwony samochód!
Jedziemy, brawo, kaktus minięty, omijamy ich i do mety już ciśniemy.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Ciśniemy, ciśniemy.
I kaktus.
Mamy metę, tak jest. I dziękuję wam bardzo za wspólną zabawę, bo opuszczam głosowy, żeby odcinek zakończyć.
La.
Także dzięki serdeczne wszystkim.
No, cześć, papa.
Wow.
Heja.
Miłego.
Miłego.
Ja bym
Oj, nawet ludzie na dole się załapali na naszą ostatnią fotkę. Fotka zrobiona, słuchajcie, zawody za nami. Mega fajna sprawa. Udało się wszystko, wyszło bardzo wesoło. Cieszę się, bo znowu byliśmy w szerokim gronie. A ja dzisiaj już chciałbym wam podziękować. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście komentować, odzywać się, rozmawiać i zapraszam na nasz serwer, gdzie możemy sobie wspólnie pograć. Na razie, cześć, trzymajcie się, pa pa.